Cześć kochani, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was z czytaniem miesięcznym dla koziorożców, dla Waszego znaku zodiaku na październik. Czytanie oczywiście jest ogólne, więc bierzcie, jak to z Wami rezonuje, co nie dla Was, zostawcie dla innych. Patrzcie przez pryzmat swojego życia, co może u Was zaistnieć, co jest z Wami kompatybilne. Nie blokujcie się, nie projektujcie, nie nastawiajcie na jakiś konkretny wzorzec, efekt. Wręcz przeciwnie, to jest przestrzeń porzucania wszelkich schematów, wzorców, kodów, żeby to rozwikłać, żeby dostrzec, że według tego działamy i to każdy z nas, bo mamy pewne rzeczy zaszczepione już z dawien dawna. W związku z czym niech to płynie. Po prostu wysłuchajcie, co dla Was zostawcie, a może się czasami odezwie po jakimś czasie pewna informacja, która była istotna. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że piszecie i wspieracie kanał i mnie tutaj, to co robię. Jeżeli nadal chcecie wspierać mnie i kanał, to możecie to zrobić poprzez link do buycoffe.to, który jest w opisie filmu i w opisie kanału. Tam kliknąć mi kawkę, chociaż jak wiecie, ja herbaciara jestem. No to udajmy, że to jest herbata. <laughs> Lub też poprzez przycisk wspieraj i tam w ramach tego robię raz, dwa razy w tygodniu takie czytanie dodatkowe, poszerzone. Zależy jak mam czas, jak mam impuls, co to będzie, no to bywa różnie. Natomiast no mam nadzieję, że w ten weekend uda mi się nagrać, bo tu na razie mam przez ten tydzień czytania właśnie miesięczne, a to zajmuje sporo czasu. Także tak, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com. Jest w opisie filmu i wyskakuje na końcu każdego filmiku, tak? No, łyczek herbaty na początek. Jak zwykle, żebym nie straciła głosu w połowie czytania. I zaczynamy. Na wstępie, od razu, na samym początku, to jest tło, tak? Ci, którzy oglądają moje czytania od dawien dawna, to wiedzą, że najpierw wyrzucam takie tło, po prostu, żeby stół nie był goły. <laughs> Ale tu już nam nakreśla, co tu będzie dalej. To może się łączyć lub nie, niekoniecznie, nie musi, tak? Więc mamy taką dodatkową atrakcję na początek. Co tu się pokazuje? Nieuświadomione pewne rzeczy, niewidziane, niedostrzegane i tu jest łono, tak? Tu jest matka, tu jest źródło, taki pierwowzór, taki archetyp. To jest też być może chęć zostania matką dla niektórych.
Ale tu jest taki idealny, to jest ideał, bo mamy w tle klejnot. Pokażę Wam, to jest klejnot. I to jest taki ideał, wszystko doszlifowane, wiecie, dopracowane. To już jest taki, no jak w Antwerpii, w szlifierni diamentów, no, ideał, po prostu ideał wielkiej wartości. I tu jest olbrzymia wdzięczność, tu jest podziękowanie, docenienie, tak, odwzajemnienie, bo mamy anioła wdzięczności, ale tej radości nie ma. I tu jest, nie ma zadowolenia, satysfakcji i uśmiechu, no bo właśnie, ktoś chce być ideałem, idealnym. I tu jest tak, dla kogoś jest tak, że rodzi się dziecko i macie wątpliwości, czy będziecie dobrą matką, tak? I jakby nie jesteście zadowoleni, <laughs> może też z efektu, tak? I oczywiście to jest tak, że nie każdy od razu kocha swoje dziecko, nie każdy zobaczy swoje dziecko od razu po narodzinach i mówi, ojej, jakie jest piękne, bo tak nie jest. Nie w każdym przypadku. No wiele czynników na to wpływa, tak? Nie będziemy tego teraz tutaj rozbijać, ale to się rodzi wszystko powoli, tak? Więc tu może być takie, chcę być ideałem, to w różnych kwestiach. Ja tu wymieniłam taką pierwszą, która mi się rzuciła w oczy, ta matka, te narodziny na nowo, być może narodziny czegoś, bo to może dotyczyć, nie wiem, projektu, pracy, siebie, swojego jakiegoś wizerunku, tak? Swojego jakiegoś ideału. No jest to, w tle jest szczęście, jest zabawa, jest świętowanie, jest uroczystość, ale ktoś tu jakby nie czuje z tego jakiejś satysfakcji, radości. Tak, to jest, czuję taką, wiecie, u kogoś taką zmęczoną matkę po nieprzespanych nocach i teraz każą mi się tu cieszyć, radować i w ogóle doskonałością, wspaniałością wszystkiego napawać. No, a nie ma tu siły, nie ma sił przerobowych. Jest duża wdzięczność, jest tak, docenienie tego, ale jakby brak siły, brak sił przerobowych, słuchajcie. No dobrze, dla kogoś tak. Bierzcie to, co do Was intuicja przemawia. Co tu mamy? Praca, finanse, materię sobie sprawdzimy i to dotyczy szkół, wszystkiego, co tutaj finansów się tyczy. Praca, finanse. Praca, finanse. I mamy trójka, trójka, współpraca, dobre układy, wzajemność i trójka tutaj odwrócona. Patrzcie, trzy karty, dwie są ok, a trzecia jest odwrócona. No coś tu jest, być może jest jakaś rysa na szkle, jakaś skaza, że ten diament no jednak nie jest doskonały.
Nikt nie jest doskonały, bo jesteśmy ludźmi. A tu jest znów, zobaczcie, świętowanie, radość, może tu być zmęczenie, tak? Też taka sytuacja. Lub coś nie do końca jest tak, jakbyście chcieli. Cztery buławy mówią o świętowaniu, o radości. No, radość w pracy, radość w finansach, to są wszelkiego rodzaju imprezy integracyjne, to są też chrzciny, bo tu mamy dziecko, więc jak najbardziej. Tu jest takie świętowanie, tu jest radość, tu jest spełnienie wśród przyjaciół, znajomych. Może być w plenerze, ale jak najbardziej w restauracji, o, to też jest. No tak, taka radość ogólna, wszyscy się cieszą, ale ja odnoszę wrażenie, że ktoś tu nie do końca jest zadowolony z jakiejś sytuacji. To jest właśnie five. <laughs> 5 buław to jest rozgrywka. To jest takie, jaką decyzję mam podjąć, tak? To jest rywalizacja, to jest walka też o coś, albo o to, żeby się przebić. No ktoś toczy jakąś walkę, może walkę w sobie. Walkę w sobie. Mhm. A zaraz zobaczymy. Bo może ktoś tu się tak czuje, wiecie, osaczony w pewien sposób, że powinien się cieszyć, powinien się radować, że wszystko tak powinno być w idealnej sytuacji, ale sytuacja w jakiś sposób nie jest idealna dla kogoś i nie jest w stanie tak się cieszyć, a na przykład no, czuje, że powinien, że jest coś winien komuś, tak, winien tym innym osobom, które się cieszą i dlaczego ty się nie cieszysz? To jest takie coś. Przecież to jest oczywiste, że trzeba się cieszyć, tak? No ale komuś tu nie do końca jest do śmiechu. Cztery buławy lub do radości. Może to jest po prostu kwestia zmęczenia też. Cztery buławy. Tu jest piątka kielichów, moi drodzy. No jest tu takie słodko-gorzko. Powiem Wam tak. Cztery buławy mówią o szczęściu, o spełnieniu, o przyjaźniach, o wszystkim. No właśnie to jest tak. To jest tak. Słodko-gorzko. No nie ma tutaj radości do końca. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, być może coś trzeba było porzucić. Mamy piątkę kielichów. No i to jest takie nie do końca tak, jakbyście chcieli. Dwa denary. Coś wyszło na dobrze, ale nie do końca tak, może nie tak idealnie, nie tak dopracowane, jeżeli chodzi o pracę. Inni się cieszą, bo wszystko się udało, wszystko poszło tak, ale wy na przykład czuliście, że to miało być inaczej, to miało być bardziej dopracowane, to miało być może wielkie wow. Albo inaczej to sobie wyobrażaliście, jakby ten projekt narodziny czegoś, tak. To jest takie narodziny gwiazdy. Jakbyście kreowali kogoś, promowali i wyszło świetnie, ale wy nie jesteście do końca zadowoleni. Wiecie, to tak jak artysta, który no, często nie jest zadowolony ze swojego dzieła, chociaż wszyscy to wychwalają, No ale ten artysta dany wie, że coś tam na przykład poszło nie tak, niezgodnie z tą myślą, ale to są tylko kwestie znane tylko tej osobie. Dwa denary, stabilność, no jest ta stabilność finansowa, tu jest radość, tu jest spełnienie, tu jest okej. Ale być może liczyliście na więcej, też może być taka kwestia. No dobrze. Dom, rodzina, miłość, uczucia. Dom, rodzina, miłość, uczucia. Dom, rodzina, miłość, uczucia. 10 pentakli. Proszę bardzo, wszystko. Ród, dom, spełnienie, szczęście emocjonalne, potencjał, miłość, wsparcie, rodzina wielopokoleniowa. Jakby, może Wam też to ciąży. Dla kogoś jest to takie, że coś może nie do końca Wam odpowiadać, że to wszyscy może na kupie żyją, tak? Że to jest bezpieczne, to jest stabilne, jest fajnie, tu jest wszystko zabezpieczone. Może firma rodzinna, tak? Może byście chcieli też pójść w swoim kierunku, no ale jeżeli pracujecie w firmie rodzinnej i to tak z dziada pradziada na przykład, no już utknęliście w tej firmie rodzinnej, a wy byście chcieli robić coś innego, w ogóle się zajmować czymś innym. Tak, może być też taka sytuacja i to jest no sukces, fajnie, wszystko poszło dobrze, się spełniło, przychód jest, dochody są, wszystko jest, no ale to mnie nie realizuje, to ja się nie realizuję, nie spełniam się, tak? 10 pentakli, o czym nam mówi? To jest pełna rodzina, tu jest sytość, tak? Tu jest wszystko. No ale właśnie, tu już jest komplet, tu już nic więcej ponadto. Co teraz? Co dalej? No właśnie jest taki niedosyt, bo jest, no jest tutaj, wszystko jest, no ale czegoś brakuje. 10 pentakli. 3 buławy. Chęć wyjścia z tego. Chęć wyjścia. Chęć wyruszenia we własną podróż. I teraz niektórzy może tu są szczęśliwe rodziny, tak? No jak na okładce. Dla kogoś to będzie. 7 pentakli. Tu jest zbiór, tu są finanse, tu są doglądanie wszystkiego, bycie skrupulatnym, tak? Robię wszystko po kolei. Wszystko jest niby dobrze, przychodzą jakby zwroty. Ach, ale jest takie ziarenko, które chcę powiedzieć o brodzie. I teraz co mam powiedzieć? Dla niektórych może być taka sytuacja z tym łonem, że tu może być dziecko, tak? I nie do końca chciane może być. To dla kogoś jest takie przesłanie. Dla kogoś może być taka sytuacja, że to może być dziecko nie tego partnera.
I też może być taka sytuacja, że wszyscy świętują, super, świetnie, no wszyscy cieszymy się. No ale nie ma tutaj jakiejś zgodności w sensie takim, że no, nie wszyscy znają prawdę albo nikt nie zna, tak? Tudzież aż iż ponieważ może być taka sytuacja spośród tych skomplikowanych, że mam dosyć tego. Dosyć tego związku, relacji, tej rodziny, czuję się tu osaczony, nawet nie tyle osaczony, zamknięty w jakiejś przestrzeni, gdzie nie mam swobody ruchu, tak? I chcę tutaj, stawiam na to, zostawiam, jestem w stanie zostawić całą tę stabilność finansową, wszystko co jest i wyruszyć w nową drogę, zaryzykować, podjąć decyzję, bo tu już więcej nic nie powstanie. Tu już jest koniec. Tak będzie i tyle. I jeszcze jest na przykład teść, nie wiem, ojciec, ktoś, kto stoi na czele tej rodziny. No i generalnie nie chce odpuścić, nie chce nic zmienić, nie chce dopuścić czegoś nowego, jeżeli tu jest jakaś firma rodzinna. Koniec. Wszystko jest, ale pewien brak. No dobrze. Potrzeba właśnie tej wolności emocjonalnej, może właśnie prawdziwej miłości też, bo może ktoś tu odchodzi, bo no wszystko jest, biznes, pieniądze, ale brak uczuć. Też jest taka sytuacja. Ok. Co będzie zaskoczeniem? Jakaś niespodzianka. Ech, papież. Nauka, mądrość, rozwiązania, które przyjdą z góry, ale też jakieś zasady, jakieś sztywne zasady i cesarz. Ktoś, kto nie znosi sprzeciwu. W tej sytuacji bym powiedziała, ktoś, kto <clears throat> każe trzymać się tych zasad. Może jesteście właśnie dzieckiem, które nie chce się stosować do tych zasad i to nie zależy od wieku, tak? No, tak jak powiedziałam, tu rodzina wielopokoleniowa i ktoś stoi na szczycie tego rodu, nawet dziadek, który rządzi tak wszystkim, trzyma wszystko w garści i on jest tym autorytetem, który nie pozwala nic zmienić, tak? Więc mówicie, mam tego dosyć. Papież, o czym mówi papież? Król buław, no właśnie. Mężczyzna, który no też nie znosi sprzeciwu, mamy tutaj cesarza, tak? Kto wyznacza granice, kto wyznacza kierunek, kto jest odważny. <clears throat> Ale wy też, może być takie zaskoczenie, że wy odważacie się stanąć w roli tego króla buław i sprzeciwić się papieżowi i cesarzowi, tak? Możecie, chcecie, czujecie taką moc, <clears throat> bo brak satysfakcji, brak tego zadowolenia jest tak duży, tak silny, że prowadzi do frustracji. W związku z czym możecie chcieć, nawet sami możecie być zaskoczeni, że jesteście w stanie to zrobić, albo że będziecie w stanie to zrobić, postawić się, tak? Powiedzieć swoją prawdę odważnie, zawalczyć o siebie.
Dokonać wyboru, podjąć decyzję i powiedzieć, to ja odchodzę, wyjeżdżam, zostawiam to, nie chcę. Takie coś, moi drodzy. No to jak Wy wyglądacie w tej sytuacji? Paź buław. Zaczynacie od początku. Albo jesteście właśnie młodymi osobami, które startują, więc opuszczają rodzinę i zaczynają na przykład studia, tak? Chociaż przeciętna wieku jest trochę wyższa tu na kanale, także może zaczynacie nowy początek. Albo wypuszczacie dziecko z wielkim strachem, tak? I będziecie doglądać, tak? Może wyjazd na studia, bo może dziecko też zawalczyć o to, że ono chce wyjechać, ono nie chce tutaj. No i umie to uargumentować. I tak, no i co macie zrobić? Jak jest dorosły, no nie macie wyboru, ale będziecie to obserwować. Każdy tam ruch, wiecie. Natomiast jeżeli to wy stajecie u progu czegoś nowego, <clears throat> bo to się tutaj pokazuje, no to robicie pierwsze kroki odważne w nową rzeczywistość, chociaż nie pozbawione lęku, tu jest strach, tu jest lęk i być może on był już wcześniej, no bo trzeba było się postawić, no ale faktycznie te pierwsze kroki mogą być gdzieś tam z tyłu głowy, że może coś się nie powieść, że, no, że też zrobiłam coś źle, że czy zrobiłem coś źle, że takie wyrzucanie sobie wszystkiego, ale w rezultacie jest tu zawalczenie o nową drogę, nową ścieżkę, przyglądam się temu, znajduję nowych przyjaciół, osoby, które mi sprzyjają. Co tu jest paź buław? No, pięć buław, walczę, tak, tu się nie poddaję, tu walczę. I świat mi w tym pomaga. Rycerz Pentakli. No idzie to trochę wolno, jeżeli chodzi o finanse być może, ale tu nie poddaję się, ja o to walczę. Ja chcę zrobić coś swojego, coś, projekt jakiś nowy, nie wiem, robię coś, co kocham, co lubię, co mnie fascynuje. Wreszcie jestem wolny, wolna i mogę robić to, co chcę na przykład. Otwieram zakład kosmetyczny, tak, bo całe życie marzyłam, żeby mieć właśnie własny zakład kosmetyczny, albo fryzjerstwo, albo nie wiem, gotować coś wspaniałego, piec babeczki i robić na tym interes. No, generalnie liczy się teraz w ogóle w tym nowym czasie własna inicjatywa, tak? Własna inicjatywa, tworzenie własnych rzeczy, własnych projektów.
pomysłów. Mam talent do malowania, bo to jest ważne, żeby wykorzystywać te talenty, które mamy, bo czasami sobie w ogóle nie zdajemy sprawy, że mamy takie talenty. A to jest odkrywanie właśnie tego, że mam smykałkę do czegoś i mogę, dzięki temu mogę zarabiać, tak? I idę w to. I próbuję. I może za pierwszym razem nie do końca wyjdzie, ale za drugim, trzecim to już będzie lepiej. I to jest taka właśnie energia, no mam pełno, to są straszne obawy, lękam się, mam pewne blokady, ale też nie chcę wrócić do tego, co było i nie chcę przeciążać, tak? No dobrze, wynik tego. Zawieszenie. Tak. Was pcha do przodu, ale jest tu przyglądanie się tej sytuacji, zatrzymanie w tym. Być może właśnie w tej dziewiątce mieczy jest to zbyt dużo analizy. Król buław, królowa, ona się często, nie wiem jak to mówić już w końcu, ono pokazuje jakby z jednej strony król buław chce ruszyć, ale z taką pewną dozą ostrożności, to jest taka lżejsza wersja, ale sprytnie być może też coś zrobić. Zobaczmy sobie tego wisielca. Jakby zobaczyć drugie dno całej sytuacji. Jeżeli tak zrobię i odetnę się, to co ja z tego za korzyść będę mieć? I tu mogą być takie rozważania. Dlatego w pewnym momencie no jesteście tu bojowo nastawieni, naprawdę, żeby zawalczyć o coś, ale przyjdą pewne wątpliwości, które będą do przemyślenia. Wisielec. Rycerz buław, no bardzo ogniście, słuchajcie, bardzo ogniście. Dlatego było pokazane tam rycerz denarów, który to będzie, chęci będą natychmiastowe od razu, ale będzie też jakaś kalkulacja, nowy początek. Jakby ten wisielec spowolni całą sytuację, żeby nie iść na tym ogniu, żeby nie iść na tym ryzyk fizyk, tak? Tylko żeby bardziej to przemyśleć. W tym królu denarów, jak argumentowaliście swoje zdanie, jak to, co chcecie zrobić, tak? W pewnym momencie może przyjść ten rycerz buław, a co mi tam, nie będę już dyskutować więcej, ruszam, tak? Niech się dzieje wola nieba. Ale wisielec spowoduje to, żeby się zatrzymać, żeby przeanalizować, żeby przemyśleć strategię, żeby przyjrzeć się, bo to jest głupiec, wyruszasz w coś, co jest tobie nieznane, w obszary, które są nieznane i dobrze jest mieć ze sobą ten mały pakunek, ale też jakiegoś przyjaciela, kogoś, kto w razie czego no nie pali się mostu za sobą, tak? Więc jeżeli w coś zupełnie nowego, no to zostawić sobie też jakąś furtkę, w razie czego takie ubezpieczenie. I tu będzie taka analiza, tak, że dobrze jest w tej sytuacji, czegokolwiek to dotyczy, mieć jakieś ubezpieczenie. Może rzeczywiście ubezpieczenie, tak, zdrowotne.
Czy tam jakieś inne. Gwiezdne ziarna. Poddaj się słodyczy, przyjemność, zabawa. <clears throat> Wpuść do swojego życia miłość, może nowa relacja, nowa miłość, tak? No ale to jest właśnie tak, żeby nie robić tego na ogniu, że tu będzie przyjrzenie się też komuś. Tak, jeżeli tu właśnie chcecie odejść z relacji, jak było pokazane, to żeby dać sobie też czas, żeby to nie poszło tak, wiecie, że z czegoś zrezygnujecie, a okaże się to wielkim niewypałem. Dary duszy, tak? Tu są jakieś nauka, czas wejść wyżej. To jest portal się otwiera. Nowe możliwości. Aktywacja Ziemi i być może jesteście w jakieś miejsca takie prowadzone, żeby odpocząć też, żeby zasilić się. To są takie miejsca mocy. I wewnętrzna ziemia. Jakby nowe połączenia, nowe początki, ale jakby przetrwasz to, dasz sobie radę, tylko nie rób czegoś na chybił trafił, jakby tak losowo, wiecie, jakoś tak randomowo. Przemyśl, tak jak jest ten rycerz denarów, żeby to nie popłynęło właśnie na ogniu. Tu i tak świat będzie zatrzymywał pewne sytuacje lub też pewnych ludzi, żeby w ten sposób nie wpływali na Was. Bo może też pojawić się generalnie jakiś król buław, rycerz buław, który, no tu mamy dwa razy króla buław, tak? Który Was czymś zainspiruje, będziecie uważać tę osobę za autorytet, a to nie do końca tak będzie, tak? Oczyść swój umysł, oczyść sobie drogę, daj sobie czas po prostu. Bo nie wszystko jest takim, jak wygląda. Tak, przyjdą nowe wiadomości, nowe informacje, być może to wymaga czasu, dlatego ten wisielec i regeneracji. Odpocznijcie, przeanalizujcie, przemyślcie, może ten ogień opadnie, czas tyka, tak. I zrobicie to coś, co chcecie zrobić, zrobicie być może lepiej później.
Zauważ błogosławieństwa. Właśnie. Być może to zatrzymanie jest błogosławieństwem, jakaś transformacja. Wdzięczność stawia nas w pozycji, w której mamy posiadać zamiast chcieć, a także dziękować zamiast narzekać. Kiedy skupiamy się na tym, co już mamy i podsumowujemy nasze błogosławieństwa, otrzymujemy jeszcze więcej błogosławieństw. Za co jesteś wdzięczny? Podziel się tym sam ze sobą i z innymi. Wdzięczność na pierwszym miejscu. I podsumujemy sobie. Już sekundę, już Wam czytam. 13, 13, już szukam, szukam, szukam. Świadomość. Stawianie czoła własnym lękom, świadomości, wiedzy. Na tej karcie widzimy kobietę bardzo skoncentrowaną, zbierającą gęste krople deszczu do koszyka z liści. To dziewczyna porannej rosy symbolizuje przyjmowanie i pochłanianie wszystkich zmartwień i potrzeb. Prosi nas, abyśmy dzielili się z innymi swoimi uczuciami i obawami. Możemy otwarcie rozmawiać z ludźmi o tym, co nas porusza, zamiast chować w sobie emocje. Jest to naszą siłą. Potrafimy stawić czoło naszym ukrytym lękom i rozpoznać, co kryje się za strachem, aby pogodzić się z naszymi cieniami. Jesteśmy wystarczająco silni, aby przejść z ciemności do światła i odkryć w tym sposób swoje prawdziwe ja. W ten sposób swoje prawdziwe ja. Być może macie pewne obawy, pewne lęki, tak jak mieliśmy 9 mieczy, coś, czego jakby nie ujawniacie, nie dzielicie się z innymi. Tu są właśnie to, że coś Was nie satysfakcjonuje. Może wystarczyłoby po prostu to powiedzieć, bo to może urosnąć do takiej wielkiej sprawy, do wielkiej takiej kuli, która wybuchnie. A być może warto byłoby pomyśleć o tym, żeby upuścić tego powietrza z balonika, tak? Wcześniej, zanim to wybuchnie samo. Tak, to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i słyszymy się i widzimy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!